W czwartek, 21 marca przy ulicy Staroszkolnej w Bolesławcu przy dawnym Dworcu Wschodnim w czasie prac budowlanych znaleziono niewybuchy. Od godziny 15 policjanci prowadzili ewakuację mieszkańców pobliskich bloków oraz zakładów pracy. Wiele ulic wokół zostało zamkniętych. Policja pilnowała porządku. Na miejscu trwały działania saperów, strażaków i policji. Mieszkańcy mogli powrócić do swoich domów dopiero około godziny 19:30.
Wczoraj od godziny 15 miała miejsce ewakuacja w centrum Bolesławca w związku ze znalezionymi niewypałami. Saperzy, którzy przyjechali na miejsce, ostatecznie wydobyli ponad 30 sztuk różnych niebezpiecznych przedmiotów. Po godzinie 19 zakończone zostały czynności na miejscu, w związku z tym, że zrobiło się ciemno. Stąd też jest potrzeba dzisiaj kontynuowania tych działań. Od godziny 9 będzie prowadzona kolejna ewakuacja, natomiast o godzinie 11 saperzy przyjadą na miejsce, aby sprawdzać ten teren ponownie. Ewakuacja w promieniu 150 metrów, będzie transport zapewniony, sala gimnastyczna dla mieszkańców.
Saperzy znaleźli ponad 30 pocisków, zapalników i granatów. Istnieje bardzo duże ryzyko, że w ziemi są jeszcze niebezpieczne przedmioty. Policja pilnowała miejsca przez całą noc. Dziś w piątek druga część akcji. Policja prosi o bezwzględne stosowanie się do komunikatów przekazywanych przez funkcjonariuszy.